Witamy wszystkich widzów przed ekranami, nie tylko telewizorów. Atmosfera na trybunach coraz gorętsza. Wszyscy wyczekują już pierwszego gwizdka. Nazywam się Tomasz Smokowski, a moim dzisiejszym współkomentatorem będzie Jacek Laskowski. Czeka nas dzisiaj, drodzy Państwo, nader ciekawa konfrontacja w ramach rozgrywek ligowych. Klub San Jose Earthquakes zmierzy się z F C Cincinnati.
Jakże byłoby wspaniale, gdybyśmy dziś obejrzeli otwarty pojedynek, nie jakieś piłkarskie szachy, tylko szaloną ucztę, którą kibice będą wspominać z rozrzewnieniem i smakiem.
A gospodarze dzisiejszego spotkania zagrają takim właśnie składem. Zanosi się na to, że zagrają jeden cztery trzy trzy z klasycznymi skrzydłowymi, Jacku.
Czyli najpewniej postawią na wrzutki do środkowego napastnika, grę na obieg bocznych obrońców i asekurację obrony przez środek pola. Konserwatywne ustawienie jak na dzisiejsze standardy, ale to nie znaczy, że się nie sprawdzi.
Dzisiejszy skład widoczny będzie na ekranie. Wydaje się, że zagrają w ustawieniu jeden trzy pięć dwa. Co to według Ciebie oznacza, Jacku?
Prawdopodobnie chcą zdominować środek pola, zyskać tam przewagę liczebną, a jednocześnie zabezpieczyć bramkę. To bardzo uniwersalna taktyka, choć jeśli boczni pomocnicy nie przyłożą się do gry defensywnej, drużyna może mieć problemy po bokach obrony. To stamtąd mogą spodziewać się największego zagrożenia ze strony rywala.
No to zaczęło się. Grezo. Gra wstrzymana. Out po tym wejściu przeciwnika. A teraz uwaga, przechwycił piłkę. Zobaczymy, jak to wykorzysta. Bajecznie go teraz kiwnął. Ściąga na siebie uwagę całej obrony. Zgrywa w pole karne. Z poświęceniem i skutecznie. Szansa, czy przełamie impas? Znakomicie wybronione. Brawo.
Jestem ciekaw, jak dzisiaj poradzi sobie formacja obronna miejscowej drużyny, która to, delikatnie rzecz ujmując, nie słynie z nadmiernej szczelności. Dość powiedzieć, że nikt nie traci w rozgrywkach więcej bramek.
Zespół gospodarzy nie może też specjalnie liczyć, że braki w grze defensywnej nadrobi pod przeciwną bramką, bo przychodzi im zmierzyć się z ekipą, która potrafi postawić na swoim przedpolu prawdziwe zasieki.
Grezo. Może być zaraz groźnie. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Piłka do Orłesy. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Nie daje się teraz zatrzymać. Za mocna wrzutka. Piłka mija pole karne. Akcja zbliża się do szesnastki przeciwnika. Ciekawe, czy zakończą to strzałem. Uwaga, szansa na prowadzenie! Atak przerwany. Dobra interwencja w destrukcji. Grezo. A teraz świetny odbiór. Może być groźnie. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. Dosyć gadania. Zaczynamy grę. Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu.
Naciskają przeciwnicy, ale twardo się broni i utrzymuje przy piłce. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Piłka poza boiskiem. Gra przerwana. Out. Tymczasem dojdzie do zmiany. Popatrzmy, czy to zmieni jakoś obraz gry. Espinoza. Nie powinni grać aż tak pasywnie. Rywal na nich usiądzie. Holuje piłkę. Widać, że czuje się z nią pewnie. Cóż za rozczarowanie. Akcja zapowiadała się naprawdę ciekawie, ale strata piłki przekreśliła wszystko. Ależ teraz otwiera się szansa na kontratak. Muszą szybko wracać do obrony. Grezo. Skutecznie teraz broni piłkę. Jeśli zabiorą mu teraz piłkę, będzie źle. Murphy.
Fans, a reminder, this stadium is a family-friendly environment.
Acosta.
Only soft drinks may be taken into the sitting area.
Jak się rozwinie ten atak? Są coraz bliżej bramki.
Thank you for your cooperation.
Może być groźnie. Świetna okazja! Dobrze poradził sobie w polu karnym. Są coraz bliżej bramki. Gdyby udało im się teraz umieścić piłkę w siatce, wygrana byłaby tuż, tuż. Bramkarz jest skupiony, tak się go nie zaskoczy. Murphy. Do końca zostało już tylko pięć minut. Bird. O, można było to rozwiązać lepiej.
Gwizdek i zaczęło się.